W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Gościem Boxing News i M M A e, Krzysiek Kułak, witaj Krzysiek.
Dzień dobry.
Krzysiek, jak twoje plecy, jak twoje plecy przede wszystkim, bo powiem szczerze, że jeszcze jakiś czas temu e, wielu kibiców obawiało się o, o to, że no nie pojawisz się w klatce czy to w ringu, a ty już drugą walkę toczysz.
E, no plecy się wyleczyły, wszystko jest w porządku. Gdyby było nie w porządku, nie byłbym tutaj.
A powiedz, jak przechodziłeś rehabilitację? Był jakiś ból, problemy, przeszło ci przez myśl kiedyś, a nie kończę karierę, nie wrócę już nigdy ani na ringu, ani do klatki?
Tak, no to, było, to są normalne ludzkie zachowania. E, jak coś boli, no to nie odechciewa, odechciewa, odechciewa się wszystkiego, a tym bardziej trenować. E, rehabilitacja, no gdzieś pierw popełniłem błąd w swoim, e, w swoim, w swojej rehabilitacji, bo za szybko chciałem wrócić i po trzech miesiącach już e, byłem na macie i to był ten błąd. Po prostu taki mam charakter, zbyt raptownie e, chciałem wrócić, dlatego było to tak odciągane, przeciągane, przeciągane. I jednak te dwa lata czas leczy rany.
A powiedz, dlaczego wystąpiłeś pierwszą walkę na gali Celtic Gladiator, a nie tutaj na K S W? Bo takie dość dziwne, można powiedzieć, no nie zachowanie, ale dziwna decyzja, bo wszyscy spodziewali się, że pierwsza walka to będzie tutaj. Marcin i Maciek ci nie, nie, nie proponowali od razu pojedynku tutaj na tej gali?
To znaczy nastawiałem się na pojedynek z Danielem Dowdą, e, obiecaliśmy sobie ten pojedynek również i jak się okazało, że nie będzie on się bił, to zdecydowałem się bić za, poza granicami Polski, ponieważ e, lubię się bić dla Polonii poza granicami, no i generalnie brakowało mi flagi Irlandii na ramieniu, także właśnie dlatego.
A powiedz, Piotrek Strus to jest dobry rywal na pierwszą walkę na, na K S W. No zawodnik, można powiedzieć, mniej doświadczony od ciebie, no ale tych zwycięstw trochę na tym koncie ma.
To znaczy każdy zawodnik, yy, można powiedzieć, że jest dobry i niedobry na powrót. E, ja już wróciłem, a to jest bardzo dobry zawodnik, poukładany. E, spodziewam się dobrej walki.
Odczuwasz stres przed kolejnym pojawieniem się na tej gali, bo jednak to jest wielki event, jednak to jest K S W, trochę tych kibiców można powiedzieć więcej niż na pozostałych eventach.
To znaczy tylko głupcy mówią, że się nie boją. E, jeżeli ktoś mówi, że się nie boi i nie ma stresu, to znaczy, że kłamie. Boję się, boję się wyjść z domu, że mnie ktoś nożem na zadźga. Też się boję, no, różne rzeczy.
A powiedz, w jakiej jesteś obecnie formie? Jakbyś miał określić to, no gdzie dzisiaj się znajdujesz? No bo dwa lata temu powiedzmy, że prezentowałeś dość wysoki poziom. Czy dzisiaj jesteś w tym samym miejscu, czy jeszcze musisz nad kilkoma rzeczami popracować, żeby wrócić do pełni sprawności?
czterdzieści procent mojej pełnej sprawności.
To nie jest za mało na Strusa?
Nie, nie. Żeby stoczyć dobrą walkę, nie. Żeby wygrać przez knockout? Nie wiem, być może, nie wiem, w jakim on jest miejscu. Ja wiem, w jakim ja jestem miejscu. Porównując mnie dwa lata temu, wiem, że to jest czterdzieści procent tego, co było dwa lata temu.
Pas mistrza K S W oddałeś, można powiedzieć, bez walki, dosłownie. Czy bardziej bolało to, że te, jak ten pas zdobywał Materla, czy jak go po prostu oddawałeś?
Nie, bardziej bolało to, że nie mogę stoczyć pojedynku i wtedy, kiedy e, firma, w której pracuję, pracowałem od dwa tysiące szóstego roku, rozwinęła się bardzo dobrze, a ja muszę się po prostu wycofać. To bardziej bolało. Nie, że wygrał go Michał Materla, super, że wygrał go Polak. No, nie oszukujmy się, chcemy, e, jesteśmy międzynarodową federacją i chcemy promować swoich Polaków, swoich ludzi, e, żeby oni wygrywali, a nie zagraniczni.
Michał, to jest twój kolejny przeciwnik, powiedzmy, na następną galę K S W. Chciałbyś, żeby tak było, doszło do tej walki?
No niestety muszę powiedzieć, że nie, nie jestem jeszcze na poziomie, żeby się z nim stoczyć. To ja powiedziałem w jakimś tam innym wywiadzie, że poziom mistrzowski to jest poziom mistrzowski, tego się nie oszuka. Eee, ktoś mógłby powiedzieć, że e, walki, które ktoś tam toczy, żeby zdobyć pas, e, są poustawiane. To nie jest prawda. E, jest jakaś hierarchia i trzeba ją przejść. E, dawniej w K S W było tak, że się toczyło trzy walki o pas. I ja stoczyłem trzy takie turnieje i ani razu tego pasa nie wygrałem. Dopiero jedna walka pozwoliła mi, do której też dochodziłem jakoś tam etapami. E, także nie, jeszcze nie. E, mówię, czterdzieści procent. On naj, najprawdopodobniej, obecny mistrz najprawdopodobniej ma sto procent. Także jeszcze mi brakuje.
Ale to ile czasu, jeżeli byśmy mogli to liczyć, to za rok będziesz gotowy? Ja, jak ty to widzisz? Ile walk może w ten sposób?
Co najmniej trzy walki, półtorej roku. Tego się nie oszuka. Ja dwa lata siedziałem w domu i, i grzebałem palcem, w, nie powiem, w dupie, e, a, a inni trenowali dwa razy dziennie. Tego się nie oszuka. Eee, tego się naprawdę nie oszuka. To są, to jest ciężka praca, niestety.
Jak ci się podobała ostatnia walka Materli?
Eee, o kurde.
Nie oglądałeś?
Eee, eee, wiem, że po, wiem e, z relacji, że okazał się bardzo e, charakternym chłopakiem e, i też słyszałem to od moich dobrych znajomych, którzy są obiektywni, także ten pas się mu należy, no nie oszukujmy się.
A powiedz, no może nie tak, jaka będzie taktyka na walkę ze Strusem? Będziesz próbował go w miarę szybko skończyć, czy, czy, czy raczej spokojne szachy?
No właśnie, no właśnie o to chodzi, że ja zawsze przed walką e, są tacy zawodnicy, którzy układają sobie taktyki i tak dalej i tak dalej. Ja nie mam tego czegoś takiego, nie oglądam walk swojego przeciwnika, e, zwłaszcza ja, zwłaszcza dlatego, że trenowałem z nim dwa czy trzy lata temu i nie, nie umiem wymyślić taktyki. Ja sobie wymyślę, że będziemy się bić w stójce, a on mnie sprowadzi do parteru i, i moja taktyka siądzie na dupie. Także nie, nie, a generalnie moją taktyką zawsze był chaos.
Kilka lat młodszy przeciwnik. Powiedz, czy traktujesz tą walkę jak, poczekaj, jak spotkanie mistrza z uczniem, tylko to, bo...
Nie, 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 w żadnym wypadku. Nie jestem mistrzem, a zwłaszcza jego mistrzem i ja też jestem młody. Ja też jestem młody.
Ale on na dorobku.
No, ee, plus jest taki, że nie ma nic do stracenia.
To powiedz, na długo podpisałeś kontrakt z Federacją K S W?
Na sześć walk.
Czyli jeszcze, no można powiedzieć, około trzech lat na pewno zawalczysz.
Tak, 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 najprawdopodobniej.
A jakiego Kułaka zobaczymy w ringu w sobotę?
Takiego ortodoksyjnego e, fana przede wszystkim i ortodoksyjnego zawodnika M M A.
Dobra, dzięki wielkie.
Dzięki.
Ja się sobie pozwolę tylko, bo to, że powrót to oczywiście super i gratuluję, że się udało. Natomiast jeśli chodzi o Krzysztofa Kułaka, to nie tylko z dobrych walk i z tego, że walczył, że był mistrzem, słynął, ale również z wyjść do, do swoich walk, z tego, że miał pomysł na to, jak jeszcze dodatkowo publiczność zaskoczyć. Czy tym razem też możemy spodziewać jakiegoś zaskoczenia z tej strony?
To znaczy nie miałem czasu nad tym myśleć i generalnie zawsze było to w ten sposób, że zawsze gdzieś na jakiejś tam imprezie wymyśliliśmy sobie gdzieś tam, e, e, zapodaliśmy i wymyśliliśmy, a teraz generalnie osiemnaście tygodni jestem w ciężkim treningu i nie miałem czasu o tym myśleć, no ale może na szybko coś wymyślimy.
Jeśli chodzi o ten ciężki trening, o twoje przygotowania, to to również w tym czasie, kiedy nie widzieliśmy cię na, na ringach K S W, kiedy nie walczyłeś, no to rozwijał się klub. I jakbyś mógł trochę o tym klubie opowiedzieć, bo tam też i siatkarze do ciebie na treningi, z tego co pamiętam, przychodzili, no także nie tylko sami zawodnicy M M A.
To znaczy tak, e, na podstawie tego, jakie kluby teraz powstają w Polsce M M A w różnych małych miasteczkach, no można powiedzieć, że te kluby, które powstały parę lat wcześniej, takie jak na przykład e, Bytomski Klub Jiu-Jitsu, ja teraz mówię o Śląsku, Bytomski Klub, już nie wspominam o jakichś tam potentatach typu Berserker, Berserkers Team, e, czy tam Mighty Bulls Gdynia, no ale powstało wiele klubów, które są e, bardzo malutkie, no i dlatego te kluby, które powstały wcześniej na Śląsku, tak jak mój klub, bo za rok mam dziesięciolecie, no już mają poukładane te harmonogramy uczenia i przez te kluby przewija się ileś tam set osób. Są to osoby, które przychodzą uczyć się takiego prawdziwego M M A. No i dlatego klub się kręci i ja mogę sobie pozwolić na to, żeby wyjechać, tak jak w tym przypadku, do Poznania na treningi, do Opola na treningi, czy do Zielonej Góry na treningi. I dlatego funkcjonuje to tak, jak powinno.
Tak na koniec, jakbyś jeszcze tylko mógł opowiedzieć o tych właśnie swoich treningach. Mówisz, że były ciężkie, że było trudno, wspomniałeś, że wyjeżdżałeś. Gdzie wyjeżdżałeś i z kim tam trenowałeś?
No byłem w Opolu, w Lutadores Opole u Damiana Grabowskiego. Byłem również w Poznaniu. Zdążyłem niestety tylko wejść na, na trening tarczy do Czerwonego Smoka. I byłem teraz w Zielonej Górze u mistrza świata Tomka Makowskiego na, na tarczy.
A tak ogólnie, no to tajne przez poufne.
<laughs> To już tak na koniec. Wyprzedana cała hala. Nie ma już biletów od trzech tygodni. Nie jest to taki delikatny stresik wracać na taką galę, gdzie są tak ogromne oczekiwania, gdzie ludzi, tłum i wszyscy będą czekać?
Jest stres, jest stres, ale, ale nie oszukujmy się, że jeżeli ktoś włożył całe serce, cały swój poświęcony czas i, i, te, i te fundusze, które miał w przygotowania, to tak naprawdę ten wynik nie jest ważny. Wiadomo, każdy chce wygrać, ale jeżeli ja dałem z siebie wszystko, odmawiałem sobie e, wszystkiego, czego wcześniej sobie nie odmawiałem, e, e, jedzenia, jedzenia, oby, opychania się, e, leżenia brzuchem do, do góry nogami, a nie trenowania i menadżerowania klubem, no to tak naprawdę wychodząc do walki, my już jesteśmy wygranymi, nie?
To ciekawe, do czego na przykład?
A wynik teraz tylko zależy od, od danej chwili, od, od szczęścia, od tak zwanego lucky punchu lub od po prostu lepszej dyspozycji w danym dniu.
No to życzymy tego Lucky Punch w takim razie.
Dzięki.
Bardzo
Prawdziwa walka, prawdziwe emocje. Na galę Wojak Boxing Night zaprasza Wojak.